Dziś komentują dla Państwa Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Za moment, proszę Państwa, pierwszy gwizdek w tym towarzyskim meczu. Na murawę wybiegną jedenastki dwóch reprezentacji.
Nie jest to mecz, jak wiemy, o punkty, ale sądzę, że obie drużyny nie będą się oszczędzać. Prestiż jest równie ważny przecież, jak i wynik.
Wiele powiedziano i napisano o nastawieniu obu drużyn do tego spotkania. Przekonamy się zatem, ile było w tym prawdy. Krótkie krycie w środkowej strefie przynosi efekt. Atuba. Świetne zagranie. I piłka odbita. A teraz Donovan. Ależ udane zagranie. Piękna seria zwodów. Mastroeni. Beasley. Dobra, krótka piłka do środka. Dobre zatrzymanie akcji. Atuba. Atuba. Sędzia nie odnotował korzyści drużyny pokrzywdzonej, dlatego odgwizdał faul.
Mają w zespole kilku speców od takich sytuacji.
Jeremy! Próbował przechytrzyć bramkarza, ale on się nie dał.
Bramkarz chwycił i mocno przytrzymał piłkę.
A teraz Jeremy. Dżemba, Dżemba. Dżemba, Dżemba. Uwaga! Jest w polu karnym. Jego rolą jest zatrzymywać akcję przeciwnika i z pewnością wykonuje to zadanie celująco. Rywale nie mają z nim łatwego życia w tym meczu. Ralston. Bardzo dobrze w obronie. Atuba. Atuba. To kapitalna interwencja bramkarza. Wywalczyli rzut rożny. Może teraz?
A teraz przy piłce Beasley. Świetnie teraz interweniował. Do kogo zagra? Ralston. Ale ograny teraz przez rywala. Onyewu. Eto. Pole karne, doskonała okazja. Udało się obronić. Wyjaśniają teraz obrońcy. Ależ ładne dogranie. Dobrze radzi sobie teraz obrona. A teraz przy piłce Donovan. Claudio Reyna. Ralston. Cherundolo. Berhalter. Znakomite zagranie. A teraz Beasley. Teraz pod pole karne. Dobry powrót obrony. Dobra piłka. Ładnie minął obrońcę. Daleko, ale celnie. A Tuba. Zmusza przeciwnik. Znakomicie strzał, słupek, ale wciąż piłka w grze. Mastroeni. Dobrze zauważył kolegę. Dobrze zapowiada się ten atak. Eto! Gol! Udało mu się nie zmarnować tej szansy.
Bramkarz nie miał żadnych szans, by sięgnąć tę piłkę. Wspaniały gol.
Na jego przykładzie najdobitniej widać, że nigdy nie wolno się poddawać. A teraz przy piłce Beasley. Donovan. Długa piłka, ale do kogo?
Tak, bardzo pewnie zachowała się obrona w tej sytuacji.
Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w tej pierwszej połowie, która właśnie dobiegła końca. Więcej akcji w tej połowie już nie zobaczymy. Włodek, bardzo proszę o ocenę.
Tak, Darku, myślę, że pierwsza połowa meczu całkowicie spełniła nasze oczekiwania. Wspaniała gra w wykonaniu dwóch godnych siebie rywali. Ładne akcje, dużo sytuacji strzeleckich. Druga połowa zapowiada się bardzo emocjonująco.
Będzie strzał! No znakomicie wyczuł intencje rywala.
Beasley. Mastroeni. Brawa dla obrońcy. A teraz Eto'o. Berhalter. Trochę na oślep wybijał, ale skutecznie. Świetnie zatrzymany ten atak. A teraz przy piłce Jeremy. Atouba. Atouba. Claudio Reyna. Przy piłce Donovan.
Fantastyczna postawa obrońców.
Teraz zamknęli swoich rywali na ich połowie. Cherundolo. Znakomicie. Claudio Reyna. Przy piłce Beasley. Znalazł tam trochę miejsca w gąszczu nóg. Claudio Reyna. A teraz przy piłce Donovan. Świetnie, pewnie obrony. Onyewu. Czysto, jak to rozegra? Bardzo groźnie! Ach, znakomicie broni, ależ on ma niebywały refleks. I wykop piłki. Ralston. Claudio Reyna. Donovan. Muszą uważać teraz obrońcy.
Właśnie tak trzeba bronić. Znakomicie.
Dżemba Dżemba. Przy piłce Eto'o. Zastopowali ten atak. A teraz przy piłce Beasley. No, mogą mówić o dużym szczęściu. Muszą coś zmienić gracze amerykańscy w grze swojej drużyny, mieć jakiś pomysł na strzelenie bramki, bo do tej pory im się to nie udaje. Są w przewadze liczebnej. Akcja środkiem boiska. Niczego kreatywnego nie wnosił do tego spotkania. Słuszna decyzja trenera o zmianie. Zobaczymy, czy nowy zawodnik spisze się lepiej. I znów groźny ten atak!
Znakomicie gra ta obrona. Wszyscy wiedzą, gdzie jest ich miejsce i znakomicie się również uzupełniają.
Atouba chyba poważnie ucierpiał w tym starciu. Sędzia, jak widzimy, pokazuje żółtą kartkę za to zagranie.
Miał bardzo dużo szczęścia, że obyło się bez wykluczenia, mimo że poszkodowany zawodnik odniósł kontuzję.
Beasley.
Luis. Wygrany pojedynek na skrzydle. A tak piękny skrzydłem. Czy będzie wrzutka w pole karne? Dalekie wybicie. Wellman. McBride. Cherundolo. Czysto, zgodnie z przepisami. Nie było zbyt wielu przerw w grze, stąd sędzia doliczył tylko dwie minuty. Dobre podanie. Wellman. Pewnie i skutecznie przerwał tę akcję. Koniec! Popatrzmy, jaka radość! Naprawdę oni się cieszą.
Mimo że rzadko mieli piłkę przy nodze, udało im się jednak wygrać ten mecz.
Mecz komentowali dla Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski. Dziękujemy i do usłyszenia.